Witam serdecznie w tak piękny poranek oszroniony. Temperatura mi wskazywała dzisiaj -4. Ładnie lasek oszroniony. Dzisiaj trochę pochodzę po lasku. Odwrócę się. Ładnie. Tam w tym lesie będę dzisiaj chodził trochę. Ogólnie gdzie będę mógł, to podejdę i coś poszukam. A co wyjdzie, to oczywiście zobaczycie na moim filmiku. Zapraszam. Zobaczcie, ogrodzone coś przez policję. Nie, nie wybuch. Zobaczymy. Nie wiem, co to jest. Widzicie, jaki duży dół. Zapadlisko czy coś, czekajcie. To wykrywacz. Jest jakiś niewybuch. Ale nie będziemy tego kopać ani dotykać. Nie ma nic. Nie wiem, co tu oni znaleźli, ale wychodzimy stąd. Nie wiem, co to było, oznaczone. Nie będziemy tu chodzić. Idziemy dalej. Jak ładnie. Taki dołek malutki. Patrzcie, co z dołka wyszło. Jeszcze nie wiem, co to jest. Jakaś moneta. 5 marek. Czekajcie. Tak, 5 marek RFN stary. Ale na samym wierzchu. Tutaj. Wysycha, widać coraz lepiej. Mam sygnał tutaj w tej grudce. Na żywo. Zaraz. Jest coś. Mamy to. Jest monetka. Co to za monetka? Fenol. Sreberko, ale jaja. Dziesiąteczkę, nie, dwudziestkę. Proszę. A który rok? Nie widzę.
No dobra. No tu jest 1874. Dobra, idziemy, idę dalej. Zobaczcie, jaki duży dołek. I z dołeczka dziesiąteczka kłosy. To się troszkę zasypał, ale ładno. No, takie miejsce fajne. Coś nam tu daje. I tym razem wyszło coś takiego. Jakiś pojemniczek zakręcony. Prawdopodobnie pusty w środku. Zgniatany. Nic za bardzo nie widać. Nie wiem, co to do czego mogło być. Mosiężny. Lekki. Nic nie lata. Spróbuję go w domu otworzyć i wrzucę wam zdjęcie, jakby będzie coś w środku. Zrobię wam przebitkę. A tym razem lecimy dalej, bo szkoda czasu. Fajna rzecz. Długo, długo nic. Chodziłem i wyszło aluminiowe kłosy. 50. Stan, no wiadomo, nie za dobry, jak na tyle lat w ziemi. No ale moneta to moneta. Fancik jakiś zawsze cieszy. Jeszcze trochę pochodzę z godzinkę i się będę zbierał. Zobaczcie, tam to było. Tam znalazłem tą 50. To malutki dołek i wyszły kłosiki, piąteczka. Ale ładniutka. Koło drzewa. Fajny, ładny stan w miarę. Gdzieś było jak wcześniej. 1924. Mennica, a pozdrawiam wszystkich, jeszcze żyją. I lecę dalej.
I zobaczcie, co wyszło. Jakaś obrączka, pierścionek. Ładnie biło. A może to tak wygląda. Mosiądz chyba. Nie, to będzie od butelki te kółeczko chyba. Dobra. Idę dalej.
My bestie and your bestie sit down by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go, I go, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ane. Start my truck, let's all jump in. Here we go.
76. Taki w miarę średni sygnał. Może być moneta albo łuska. Wstawiam łuskę. Coś jest? Kurde. Nie naładowałem pinpointera i się nie chce się włączać, dziad. No patrz. Gdzie to jest? Mamy to. Monetka. Taka malutka. A co to będzie? Oj. Ciężko powiedzieć. Chyba jeden fenik. Tak, jeden fenik. Ale stan kiepski. Niewyraźny. Dobra.
Tu mam sygnał. Jakiś taki śmieciowy bardziej. Zobaczymy. No co jest? Patrz no. Jest jakaś blaszka. Kawałek klamry. Złamana. Może gdzieś tu reszta, a tam była ta moneta. Ktoś idzie. Zobaczcie. W miarę duży dołek. Zobaczcie, co wyszło. Jaka duża kula ołowiana. O Jezu. No, z 4-5 cm w obwodzie. Ale duże. Jeszcze takiej nigdy nie znalazłem. A sygnał urywał. Bardzo mocny, duży sygnał. Mam sygnał. Jest monetka. Jest kolejna monetka. To będą kłosiki. Dwudziestkę? Nie, dziesiąteczkę. Ale fajnie. Pogoda piękna, -2. Idziemy dalej. Zobaczcie, ładny sygnał na łuskę albo monetę. Zobaczymy.
Coś ładnie bije. Jednak nie. Kawałek blaszki jakiś. No nic. Nie zawsze monety się kopie. Idziemy dalej. Idę. Ciekawe, co to? Coś małego. Jakaś blaszka. Blaszka po czymś. Nie wiem po czym. Ale lipa. Śmieć zabieramy. Folijka bardziej. Teraz wyszło coś takiego. Nie wiem, co to jest. Srebro? Jakiś krążek chyba. Kółko jest, ale no, coś spłaszczone. Była chyba jakaś moneta, ktoś spłaszczył. Bo widać charakterystyczne uderzenia czegoś tutaj widać. Ale kawałek srebra chyba to jest. Tak, była jakaś moneta, ale ktoś ją zdewastował. No nic, trudno. Idę dalej. I mamy mareczkę. Stan wiadomo jaki. 1972. Ta strona nieczytelna za bardzo. A druga jest w miarę czytelna. Republik Deutschland. I to już będzie moje ostatnie wejście dzisiaj. Co było, to było. Macie ochotę, to zostawcie łapki w górę. Ja już się z wami żegnam tą monetą i zapraszam do kolejnych filmików. Do zobaczenia.